Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale. Dzisiaj chciałbym wam zaprezentować na nim Trackmania Turbo, niesamowitą gierkę, która ostatnio bardzo, ale to bardzo mnie pochłonęła, jak tylko pojawiła się ta druga wersja beta. Jak pamiętacie, wiele na streamach poświęciłem czasu na tą gierkę, pozdobywałem praktycznie wszystko na złoto, tak więc bawiłem się przy tym bardzo, bardzo przyjemnie i się okazało, że jak już mam pełną wersję gry, to te moje jakby save'y, te moje postępy właśnie z wersji beta są automatycznie w pełnej wersji gry, z czego się cieszę. Fajnie, że to, co udało mi się zdobyć do tej pory, już jest tutaj jakby w pewnym stopniu w samej grze. Tak więc słuchajcie, odpalimy sobie kampanię i pokażę wam co nieco, jak ta gierka wygląda. Oczywiście odpalę sobie kampanię solo. I powiem wam, że jeszcze zastanawiam się, jak tutaj tą serię na moim kanale wam ukazać. W ogóle dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć kolejne materiały właśnie z tej gierki. No i jak widzicie, mamy tutaj trzy pierwsze plansze, które były w wersji beta, i te wszystkie medale, które udało mi się zdobyć, właśnie mam już tutaj zdobyte. Tak więc zaczniemy sobie może od właśnie tej pierwszej planszy, ale nie zaczniemy od levelu pierwszego, a szóstego, tak żeby na początek pozdobywać złote medale, których jeszcze złotych nie mam tutaj zdobytych, a potem sobie powtórzymy te wszystkie, które wcześniej na streamie wam pokazywałem. Zastanawiam się, w jakim tutaj świetle wam pokazać tą jakby serię. W ogóle zastanawiam się, czy wam chcielibyście zobaczyć w ogóle serię z tej gry na moim kanale, bo na pewno nie będę chciał pokazywać wszystkiego, wszystkich challenge'y, a tylko jakieś tam po prostu, powiedziałbym, może nawet zrobimy taką serię randomową, ponagrywam kilka odcinków, a kto będzie chciał zobaczyć więcej, a ten będzie mógł się udać na moje streamy, tam na pewno będę wielokrotnie tą gierkę ogrywał i będę masterował te swoje tutaj czasy, te swoje medale. Troszeczkę są długie ekrany ładowania, to jest jedyna rzecz, której mogę tej grze zarzucić. I jeszcze jedna rzecz mi się nie podoba w tej grze, ale za chwilę wam o tym powiem. Cała reszta jest miodna, gameplay bardzo przyjemny, gra też ładnie wygląda. Ja sobie ogrywam wersję na Xboxie One, ale też mamy tą gierkę na PS4 czy na PC, tak więc możemy sobie ją kupić na nowych generacjach, czy też właśnie na PC-tach. Oczywiście jak ktoś nie wie, czym jest Trackmania, to oczywiście jest to gra, której musimy pobijać swoje czasy, musimy zdobywać różne medale, czyli takie raczej challenge, które będziemy mieli tutaj do wykonywania na różnych trasach, które gra nam przygotuje. Oczywiście swoje trasy też możemy tworzyć, ale ja będę chciał w pierwszej kolejności pokazać wam właśnie te challenge. No jak widzicie, nie udało mi się tego zdobyć na złoto. No i o to w tej grze chodzi, tak, żeby coraz to z etapu na etap być coraz to lepszym. Powtarzamy to non-stop. W ogóle tutaj bardzo szybko można sobie zrestartować level. I teraz zrobimy tak. Weźmiemy sobie, rozegramy to jeszcze raz, ale teraz ustawimy sobie duszka, który będzie jechał na złoto, tak więc będę miał jakieś tutaj rozeznanie w terenie.
Będzie mi go wtedy łatwiej. Jak go pokonam, to znaczy, że będę miał też złoto, tak więc... Jak też, nie wiem, trasa nam nie wychodzi, to też po tym duszku możemy poznać, jaką trasę obrać, aby być taki sam, taki mieć czas sam jak on, ewentualnie nawet i lepszy. Też te trasy teraz, które wam będę pokazywał, te 5 pierwszych tras, to ja w ogóle nawet ich na oczy nigdy w życiu nie widziałem, tak więc to jest taki mój pierwszy kontakt z tym. Ale też chciałem właśnie odpalić na sam początek tego typu trasy, których jeszcze nie widziałem, abyście zobaczyli, jaki jest poziom trudności. Oczywiście mamy rankingi światowy, polski oraz województwa, które sobie ustawimy. No ja jestem z Wrocławia, tak więc mam województwo dolnośląskie. No i dobra. Lecimy sobie z kolejną trasą. Tak więc jeśli chodzi o takie rzeczy, które mi się nie podobają w Trackmanii, to dosyć długie ekrany ładowania, jeśli chodzi o wczytanie nowego levelu. Ale potem jak już ten level wczytamy i nie wiem, chcielibyśmy sobie zrestartować ten level szybko, bo nam coś już wiemy, że nie wyjdzie, a to błyskawicznie, to jest sekunda i dosłownie jesteśmy z powrotem na mecie i możemy sobie to powtórzyć. A druga sprawa, w wersji na Xboxa One, nie wiem, czy tak jest też na PS4 czy PC, ale czasami pojawiają się, jak są jakieś wyścigi na okrążenia, pojawiają się, powiem wam, takie lekkie dropy, kiedy przejeżdżamy przez linię mety. A jak jest kilka okrążeń, to może nam to psuć troszeczkę tutaj zabawę, ale to wam za chwilkę wytłumaczę dokładnie, jak pojedziemy sobie jakieś właśnie zawody rozegramy, gdzie będziemy musieli pokonać kilka okrążeń, znaczy przejechać kilka okrążeń i pokonać czasówkę. Kurde, sam gameplay jest tak miodny w tej grze, że dosłownie mógłbym grać w tą grę godzinami <laughs> i ciągle masterować swoje czasy. Akurat jak widzicie, tutaj udało się za pierwszym podejściem zdobyć złoto, tak więc całkiem spoko. To w zależności oczywiście od tras, ale im dalej w las, tym oczywiście jest trudniej. Dobra, bierzemy sobie kolejną. Ja wam tutaj ekranu ładowania nie będę wycinał, żebyście też sobie zobaczyli, jak długi czas ładowania tych ekranów jest. Zakładam też, że właśnie w wersji PC-owej, jak byście mieli grę na SSD, to pewnie by wam się ta gierka też szybciej wczytała. Ale mówię, tylko ten długi okres oczekiwania jest, kiedy wczytujemy nową trasę, kiedy już w tej trasie jesteśmy i potem chcemy sobie startować. Chwila, moment i wystarczy w sumie sekunda, żeby zrespić się ponownie na mecie i rozpocząć sobie pokonywanie tego własnego czasu, czy właśnie czasu tutaj ustalonego. Zobaczcie, widzicie? Sekunda i już jesteśmy z powrotem na mecie, jak nam coś nie wyjdzie. Tak więc, no mówię, chcę wam przedstawić jak najlepiej właśnie tą gierkę, bo zakładam, że wiele osób będzie sobie ją chciało kupić. Trackmanię bardzo pozytywnie zawsze... Oj, teraz nie wyszło, teraz troszeczkę za szybko jechałem. Trackmanię zawsze bardzo miło wspominałem, bardzo zawsze fajnie się przy tym bawiłem. Ja w ogóle lubię gry, gdzie trzeba często jakieś levele powtarzać, żeby masterować swoje czasy, żeby być coraz to lepszym. Powtarzać coś, żeby uzyskać czas, który chcemy, tak więc jak najbardziej cieszę się, że nowa Trackmania pojawiła się na nowych generacjach i że będę mógł się fajnie właśnie pobawić. To szczególnie fajna jest gierka na streamy, gdzie na luzie mogę sobie tam jakieś etapy powtarzać, masterować na złoto i przy okazji odpowiadać na jakieś wasze pytania. Tak więc, tak jak mówię, jeśli byście chcieli zobaczyć więcej Trackmanii, to na pewno na streamach tą gierkę będę ogrywał, a jeśli chcielibyście zobaczyć jakąś randomowych kilka jeszcze odcinków, to zostawcie łapkę w górę, a postaram się jakieś materiały jeszcze dla was ponagrywać, pokazać wam jakieś inne w ogóle tutaj światy w grze. A na chwilę obecną w tym pierwszym odcinku chciałbym skupić się na pierwszym właśnie tutaj świecie, pokazać wam, jak on wygląda, jak wyglądają w sumie wszystkie. Oj, tutaj trzeba będzie pewnie driftem wziąć to. Dajemy sobie jeszcze jedną szansę. Tu już się zaczynają schody, jest strasznie wąsko i trzeba tutaj driftem idealnie wejść, idealnie bokiem w tą trasę wejść. Czekajcie sobie w ogóle ją najpierw... No, tutaj trzeba jakoś na dosyć dużych prędkościach bokiem wejść w zakręt, więc spoko. Dojadę tylko do mety i zaraz sobie rozpoczniemy od nowa ten etap. Dobra, <laughs> udało się zdobyć tylko brązowy. Teraz już troszeczkę bardziej ogarniam, o co w tej trasie chodzi. No mówię, tę trasę trzeba sobie po pierwsze sprawdzić, jak ona wygląda, potem sobie ją przejechać do końca i potem możemy masterować czy pobijać własne rekordy. Ogólnie z tego, co widziałem w wersji beta, te złota jakoś niespecjalnie sprawiały mi problem. Widzicie, tutaj trzeba troszeczkę wyczuć tą trasę. Ale strasznie, powiem wam, przyjemna jest ta gierka w samym gameplayu, sama fizyka gry, coś niesamowitego naprawdę. Dobra. Powtarzam sobie ją chyba już 10. raz, <laughs> pewnie wam wytnę fragment tutaj, jak sobie próbowałem. Srebro widzieliście, udało mi się zdobyć, ale chciałbym tutaj koniecznie zdobyć złoto. Troszkę obadałem sobie tą trasę, tutaj trzeba wszystko idealnie wykonać. Mam oczywiście tam jakiś zapas. Jakieś tam lekkie błędy można popełnić, ale... Kurde, skubaniec jeden. Dobra, widzicie? Idealnie pokonany, uda się? Uda się, ale z ledwością, koleś mnie tam już na tym złotym medalu gonił. Ale udało się, super.
I teraz będziemy mieli okazję pościgać się nie tak, że jest punkt od punktu A do punktu B będziemy jechać, tylko będziemy jechali teraz okrążenia. Zawsze ostatni etap jest jakby takim etapem, gdzie musimy przejechać kilka okrążeń i tutaj robią się schody. Powiem wam, że jak grałem sobie wersję beta, to miałem największe problemy, żeby zdobyć właśnie złoto w tego typu zawodach. Dobra, postaram się tutaj jechać jak najlepiej. Najpierw sobie przejedziemy to okrążenie, takie zrobimy bardziej zapoznawcze, zobaczymy, jak to wszystko tutaj wygląda. Akurat w tym przypadku te wszystkie zakręty trzeba tak lekko bokiem pokonywać. Przyjemny jest naprawdę tutaj ten poślizg w zakrętach jest bardzo przyjemny i sprawia to ogromną frajdę. Widzicie? Taki lekki drop się właśnie pojawia, kiedy przejeżdżamy przez metę. Jak mamy te zawody właśnie, gdzie jeździmy kilka okrążeń i przez tego dropa, jeśli o tym zapomnimy, że przejazd przez metę nie jest taki płynny, to pojawia się lekkie zachwianie równowagi, a kiedy chcemy coś zrobić na złoto, no nie możemy za bardzo sobie na to pozwolić. Są takie właśnie dwie największe wady, które w tej grze dostrzegłem, czyli ten taki lekki drop, on nie zawsze się pojawia. Widzicie? Teraz już się drop żaden nie pojawił, kiedy przejechałem przez linię mety, ale za pierwszym razem było to widoczne na pewno na materiale. Sobie to ewentualnie cofnijcie, sobie zobaczyć, że takie lekkie dropnięcie jest i kiedy tutaj ta płynność jest konieczna i potrzebna nam, no to się robi pewnego rodzaju problem. Ja grałem sobie właśnie wersję beta i mówiłem wam o tym na streamie, ale też miałem nadzieję, że w pełnej wersji już tutaj, widzicie? Lekkie dropnięcie przed chwilą też były, ale mamy srebro. Rozegramy sobie to oczywiście ponownie, bo chciałbym zrobić wszystko na złoto. Okej, rzuć wysłanie złoto. Trzeba jechać, kurczę, idealnym torem. Mam przed sobą swojego duszka. Wow. Dobra, jest. Wcześniej... Aj! Wcześniej byłem troszeczkę lepszy. <laughs> Widzieliście to przed chwilą po moim duszku, więc sobie to zrestartuję i jadę jeszcze raz. Wcześniej troszeczkę mi lepiej szło. Zobaczcie, to jest mój duszek tutaj. Trzeba te zakręty idealnie pokonywać. Trzeba mieć jak najmniejszy tutaj, jak najmniejszą drogę. Znaczy linię, tak? Tutaj przejazd przez te zakręty, żeby te sekundy, które są tutaj bardzo ważne.
Uda mi się to, czy mi się tego nie uda? No teraz widzicie, teraz tych dropnięć nie ma w ogóle. One się, mówię, pojawiają tak randomowo. Jeśli przykładowo uruchomimy sobie planszę, to pewnie za pierwszym razem nam drop się pojawi. Ale jak sobie już potem startujemy po raz kolejny, też będzie wszystko płynnie chodziło. Nie wiem, z czego to wynika, ale myślę, że powinno to zostać tutaj w jakiejś ławce naprawione. Mówię, no spodziewałem się, że takie rzeczy tylko będą w wersji beta. Więc mówię, spoko, będzie wersja finalna, to pewnie to naprawią. No i udało się złoto zdobyć. Okej, dobra. I teraz co? Tutaj, jeśli chodzi o te trasy, z którymi miałem pierwszy raz kontakt, na tym pierwszym świecie pokonałem. Jak widzicie, wszystko na złoto. A teraz wam pokażę te trasy, które już wcześniej w wersji beta czy na streamie przechodziłem. A to już będzie łatwiej zdecydowanie mi, ponieważ no, te trasy już wcześniej miałem okazję sobie po prostu ograć. Wiem, czego się mogę spodziewać, wiem, jak je przejechać. A tak więc w pierwszej kolejności dlatego chciałem te trasy przejechać, których nie jechałem nigdy, abyście sobie zobaczyli, jak wygląda gra, kiedy gram pierwszy raz, a jak wygląda gra, kiedy już znam trasę, co nie? Tutaj w ogóle ciężko będzie mi pobić, ja dosyć fajne wyniki, wydaje mi się, wymasterowałem, kiedy grałem sobie na streamie, więc ciężko będzie mi tego duszka, który jedzie przede mną, czyli mój rekord pobić, ale oczywiście będziecie mieć świadomości to, że złoto tak czy siak zdobędę na tej planszy, ale no mówię, takie starałem się wymasterować czasy, że ciężko będzie pokonać mi moją postać. Widzicie? Zdobyłem złoto, ale niestety muszę spróbować ponownie, gra mnie informuje, spróbuj ponownie, ponieważ no mam gorszy czas niż wcześniej. I miejcie tego świadomość, że tutaj nie będzie jakiejś gratulacji, że zdobyłem złoto i tak dalej, ale po prostu je zdobyłem, ale gra chciałaby, <laughs> żebym pobił swój rekord, tak więc tutaj raczej tych swoich wyników nie pobiję, no bo one dosyć są wyśrubowane. A żeby naprawdę fajne wyniki tutaj zdobyć w tej grze, no trzeba by było się skupić tak w 100%, nie? A kiedy się nagrywa materiały, wiadomo, wtedy skupienie się nie jest tak mocne jak w przypadku grania sobie samemu. Jak chcecie się przekonać, czy mówię rację, to sobie sami odpalcie jakiś materiał i gadajcie sami do siebie, a zobaczycie, że to się tylko takie wydaje wszystko łatwe. Chociaż teraz czekajcie, teraz może uda mi się nawet i mój rekord pobić, bo jestem na pierwszym miejscu aktualnie. Duszek złota oraz duszek mojego czasu najlepszego jest za mną. No jak pobiję jeszcze swój czas, to będzie już naprawdę super.
Nie, chyba mi się nie uda to. No było blisko, widzicie, tutaj jeden zakręt źle wykonałem, gdybym go wykonał zdecydowanie lepiej, no to byłaby szansa, żebym ten swój rekord pobił. No więc tutaj no mówię, trzeba wszystko przejść jak najlepiej się da. Jak widzimy, że popełniliśmy błąd w, nie wiem, ostatnim zakręcie, no to trzeba ponownie sobie to rozpocząć i ten ostatni zakręt lepiej wykonać. No i wtedy mamy duże szanse, żeby te rekordy pobić swoje. No naprawdę, lubię takie gry, gdzie trzeba sporo, sporo poświęcić czasu na jeden level, żeby go jakoś fajnie wymasterować, więc Trackmania jak najbardziej sprawia mi frajdę i z chęcią jakieś kolejne materiały wam ponagrywam. Mówię, na pewno nie będę chciał z tego robić pełnej serii, pokazywania wam wszystkich, jakie levele są, a wybiorę dla was jakieś najciekawsze. Bo też mówię, jedna rzecz to jest przyjemność z grania i nagrywania, a druga sprawa to trzeba zobaczyć, jak takie materiały też się na YouTubie ogląda, bo może wam to się nie bardzo spodobać. To jest fajna trasa, gdzie trzeba tutaj bokiem wejść i mamy, jeszcze pobiłem <laughs> rekord swój nieźle. Dobra. No widzicie, tutaj nam gra gratuluje, nieźle, masz nowy rekord. Ale złoto dawno temu zdobyte, tak więc nie ma takich triumfów jak to, kiedy zdobywamy złoto pierwszy raz. No i tak, został nam etap przedostatni i potem będzie jeszcze etap, gdzie trzeba zdobyć znowu złoto, znowu na okrążeniach. To <laughs> mówię, to kurczę taką mi dosyć największą tutaj trudność sprawiło. Nie wiem, odniosłem wrażenie, że te czasy są tutaj na maksa wymasterowane na tych okrążeniach. Dobra, bierzemy oczywiście złoto, 28 sekund. Też zwróćcie uwagę, te etapy są bardzo krótkie, 30-sekundowe, minutowe, tak więc praktycznie całą planszę jestem w stanie wam na danym świecie pokazać, nie wiem, w 15-20 minut, co nie? O, pamiętam, jak grałem tutaj w betę, to chyba byłem drugi w Polsce, o ile się nie mylę, i byłem chyba, no na pewno byłem pierwszy na Dolnym Śląsku. Nie wiem czemu, ale widziałem, że ludzie z tą trasą mieli tutaj straszne problemy. Okej, jak teraz to wygląda? 26 mój czas, a 28 na złoto, tak więc 2 sekundy prawie szybciej udało mi się wykonać tą trasę, przejść ją. No i mówię, pamiętam, że jak grałem w betę, to byłem chyba drugi w Polsce i trzeci pierwszy na Dolnym Śląsku, tak więc a ludzie z tym etapem mieli problemy. W ogóle zauważyłem, że im bardziej kręte trasy, tym ludzie mają jakieś takie problemy i zdaje się zdecydowanie lepsze jakieś tam wyniki uzyskiwać. Dobra, śmigamy. Mamy 3 okrążenia. I teraz tak, tutaj miałem, pamiętam, problem z tą trasą. Zwróćcie uwagę, nawet mimo, że udało mi się zrobić złoto, Duszek jest za mną, zobaczcie. Jechałem tutaj te pierwsze etapy, na samym początku coś musiałem zepsuć, że moje auto jechało znacznie wolniej niż koleś na złotym, znaczy mają złoto, tak? Duszek ze złotem.
Ale coś tam musiałem na końcu potem ugrać. Zwróćcie uwagę, że skoro udało mi się zdobyć złoto na tym etapie, a jadę aktualnie lepiej, to gdzieś tam musiałem w późniejszych etapach ugrać troszeczkę. A tutaj gdzieś. Zobaczcie, jaki w ogóle... Nie wiem, jak to możliwe, ale strasznie, strasznie, strasznie duże dopalanie miałem, do jakiś dopalacz po prostu. Nie wiem, jak to możliwe, ale uwaga, <laughs> jestem na pierwszym miejscu. Jeśli udałoby mi się tutaj zdobyć złoto, to powiem wam, że byłbym pod ogromnym, ogromnym tutaj wrażeniem. To nie żartujcie, że mi się jak teraz nie zepsuje nic, to mam złoto i to jeszcze lepszy czas prawdopodobnie niż miałem wcześniej. No jak tą grę też poznamy, no to też wiadomo, z etapu na etap jest coraz to łatwiej. Jak znamy tutaj fizykę tego auta, wiemy, jak się nim jedzie. Jak widzicie, udało się wygrać tutaj. Tak więc tak by wyglądał pierwszy świat w Trackmanii Turbo. Jeśli chcielibyście zobaczyć jakieś jeszcze kilka randomowych odcinków z tej gry, zostawcie łapkę w górę i czekajcie na kolejne materiały. Cześć!